Czy czytanie książek rozwojowych może spowodować, że staniesz się bucem, osobą wyniosłą, zadzierającą nosa albo taką, wśród której inni ludzie czują się gorsi? Jeżeli masz tego typu obiekcje, tego typu wątpliwości, to obejrzyj ten materiał do końca, ponieważ dzisiaj zamierzam się z tym rozprawić. Ale jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, jeżeli się jeszcze nie znamy, to pozwól, że szybko się przedstawię. Ja nazywam się Ania Ułańska i jestem połową ułańskiego duetu, ponieważ ten kanał, bloga i social media ułańskie.pl współtworzę razem z moją siostrą, bliźniaczką Aleksandrą i uwielbiamy o sobie mówić polecaczki książek. Niektórzy przechrzcili nas trochę i nazywają nas siostrami rozwojowymi, czyli właśnie od książek z obszaru rozwoju osobistego. My natomiast nigdy nie epatowałyśmy tym określeniem, między innymi dlatego, że nie chciałyśmy, aby ono w jakiś sposób na przykład Ciebie odstraszyło, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że wokół tego obszaru, tego rozwoju osobistego, już nie mówiąc w ogóle o coachingu, my się nim nie zajmujemy, ale jakby nadal, narosło tyle jakichś stereotypów, uprzedzeń, trochę karykatur, że nie chciałyśmy, żeby jakby to hasło powodowało, że no wiesz, uciekniesz stąd z krzykiem. My lubimy mówić, że jesteśmy polecaczkami książek z konkretnych tematyk. My polecamy książki o samodyscyplinie, o budowaniu nawyków, o pewności siebie, o szczęściu i zarządzaniu sobą w czasie. To są główne tematy, które nas interesują i którymi dzielimy się na swoich mediach, tak to nazwijmy. Natomiast dużo z Wami rozmawiamy, no i ostatnio miałyśmy taką ciekawą wymianę zdań z jedną z naszych obserwatorek. Paulinka, ściskamy, dziękujemy Ci za to, że byłaś inspiracją do powstania tego materiału. No i Paulina powiedziała, że ona to tak trochę jak pies do jeża do tych książek rozwojowych się zabiera, bo zna parę osób w swoim towarzystwie, w swoim otoczeniu, które po przeczytaniu takich książek no, zmieniły się i to wcale nie na lepsze, przynajmniej ona nie chciałaby być nie chciałaby ulec takiej metamorfozie. Mianowicie te osoby, no właśnie, gdzieś punktowały inne osoby z otoczenia, wiesz, na zasadzie, że ja przeczytałam książkę, już jestem po prostu mądra i wiem, a ty to po prostu nie wiesz. No i no właśnie, trochę zadzierały nosa niektóre osoby i ja przyznam szczerze, że no i Paulina miała taką wątpliwość, że po prostu, czy ja też się taka stanę, jak przeczytam te książki rozwojowe, czy po prostu każdy po przeczytaniu książki rozwojowej to po prostu będzie udawał kogoś, kim nie jest, próbował dopasować się do tej wiedzy, która tam jest zawarta. No jak z nią tak rozmawiałam, to mówię, kurde, nie chciałabym, żebyś ty na przykład tak myślała o książkach rozwojowych, bo ja przeczytałam z Olą mnóstwo książek rozwojowych i nie wydaje mi się, żeby gdzieś jakaś sodówa nam uderzyła do głowy albo absolutnie nie widzę negatywnych stron i negatywnych rezultatów przeczytania książek rozwojowych. Przy czym też zaznaczę, że my wybieramy bardzo dokładnie książki, które czytamy, ale o tym jeszcze powiem później. I też znamy mnóstwo osób, które przeczytały książki rozwojowe również, <laughs> wiele, i one się nie zachowują w sposób wyniosły na przykład, ani fałszywy. No i tak pomyślałam, że może dobrze byłoby tutaj trochę na ten temat porozmawiać. I tak pierwsza refleksja, jaka do mnie przyszła, to taka, że to jest tak jak ze wszystkim. Czyli może być ktoś mistrzem w swoim fachu, po prostu pasjonatem, a może ktoś być po prostu rzemieślnikiem w takim negatywnym znaczeniu, czyli bardziej partaczem. Tak samo ktoś może przeczytać książkę i wynieść z niej to, co najlepsze, gdzieś rozwinąć swój charakter, poszerzyć własne horyzonty, doszlifować trochę charakter i co najwyżej próbować swoim przykładem inspirować innych, dawać przykład, ale a ktoś inny przeczyta tę samą książkę i po prostu będzie, no właśnie, wyniosły, będzie próbował gdzieś tą wiedzą w zakłopotanie na przykład wprowadzić inne osoby, albo w ogóle użyje jej no, niezgodnie z jej przeznaczeniem, tak bym to delikatnie nazwała. Czyli to jest pierwsza rzecz. Jeżeli ktoś zachowuje się w sposób agresywny, ponieważ to, że ktoś chce na siłę zmienić drugą osobę, jest agresywne, to dla mnie z reguły znaczy, że on nie do końca zrozumiał wiedzę z danej książki, albo że miał inną intencję czytając tę książkę. Bo właśnie o tym teraz chwilę porozmawiajmy. My za każdym razem, kiedy czytamy książkę rozwojową, albo jakąkolwiek inną, ale no już umówmy się na te książki z dziedziny rozwoju osobistego, jak czytamy książkę, jak idziemy na szkolenie, jedziemy na jakąś konferencję, bierzemy udział w webinarium, zawsze mamy w sobie postawę taką pełną pokory i idziemy tam albo czytamy tę książkę, uczymy się jak pilne uczennice. Czyli ja nie idę, nie otwieram książki, nie idę na szkolenie po to, żeby podważać, co tam jest napisane, tylko po to, żeby wziąć to, co mi jest potrzebne, to, co wierzę, jest gdzieś ze mną spójne, wydaje mi się sensowne. Chcę się tego nauczyć, zastosować w swoim życiu, zobaczyć efekt, ewentualnie później, tak jak mówię, swoim przykładem gdzieś dzielić się tym z innymi, inspirować innych do na przykład wprowadzenia podobnego nawyku albo do przeczytania tej książki. Nigdy nie idę tam z taką myślą, że będę zmieniać teraz innych ludzi. I to jest właśnie druga kwestia, czyli ja chcę wzbogacić swój charakter, swoją osobowość, doszlifować swoje kompetencje. Nie chcę iść na szkolenie albo przeczytać książki i zmieniać moją mamę, albo moją babcię, albo po prostu moją koleżankę. Nie, ja idę tam dla siebie. Więc już w ogóle na tym etapie warto by było się trochę nad tym zastanowić. I teraz tak, kolejna kwestia, co zrobić, żeby jak już przeczytasz tę książkę rozwojową, to co zrobić, żebyś jakby wyciągnęła z niej najwięcej, jak to jest tylko możliwe. My robimy notatki, to jest w ogóle najważniejsza dla nas sprawa. Robimy notatki, ale uwaga, nie przepisujemy książki od nowa do zeszytu. Robimy notatki maksymalnie 5 stron A4. Ja uwielbiam robić notatki w punktach, czyli na przykład chyba najwięcej miałam 30 parę punktów na swojej liście. Też nie robię tego hasłami, tylko jakieś 2-3 zdania punkt zawiera, ponieważ teraz czytam książkę, więc rozumiem kontekst i to hasło mi coś mówi, ale za rok nie będzie mi mówiło nic. Więc unikam takich haseł, raczej troszkę to opisuję, ale naprawdę troszkę to opisuję, 2-3 zdania. Drugie, najważniejsze, po prostu najważniejsze dla mnie, to jest robienie ćwiczeń, które są zawarte w książce. Ja uwielbiam z Olą książki, które zawierają w sobie ćwiczenia, dlatego na przykład nasz e-book zawiera ćwiczenia, bo dla mnie nawet jeżeli nic z tej książki nie zapamiętasz, nawet jeżeli nie zrobisz pół strony notatek, ale zrobisz ćwiczenie, które tam jest zawarte realnie na kartce, nie w głowie, na kartce, to już po prostu zaczyna się jakaś zmiana, już twój punkt widzenia się delikatnie zmienia i już zaczynasz zastanawiać się nad tym ćwiczeniem, nad tym pytaniem. Już po prostu ziarno jest posiane. Czyli to jest najważniejsze dla mnie, żeby robić ćwiczenia. Kolejna kwestia. My nie czytamy wszystkiego. My czytamy książki z dziedzin, które albo po prostu nas interesują i po prostu które bardzo lubimy i to są na przykład biografie. Raczej lubimy biografie przedsiębiorców, biznesmenów, aniżeli sportowców też, aniżeli na przykład artystów. No na razie się nie mogę sobie żadnej przypomnieć takiej biografii, która by na mnie jakieś ogromne wrażenie zrobiła. Aczkolwiek ja mało przeczytałam, przyznam szczerze, biografii. Więc wybieram książki, które albo lubię, po prostu tak jak biografię, albo takie, których potrzebuję. Czyli właśnie z obszaru, o którym tutaj już wcześniej powiedziałam, tak? Czyli czytamy z tematyki pewności siebie, nawyków i tak dalej. Bo to lubimy, to nas interesuje, chcemy się w tym rozwijać. Nie czytamy wszystkiego, więc Tutaj jakby też ważna kwestia, zastanów się, dobra, jakiej kompetencji potrzebujesz? Nie musisz czytać tego, co ktoś inny, tylko zastanów się tak, żebyś ty jak najwięcej mogła z tego skorzystać. No i właśnie, czy można stać się bucem albo jakąś tam nieprzyjemną osobą właśnie poprzez przeczytanie książki? Jeżeli ja jestem jakby stabilną osobą, znam swoje cele, intencje, znam swoje wartości życiowe, to niezależnie <clears throat> jaką książkę przeczytam, niezależnie co tam będzie napisane, ja jakby się nie zmienię nagle z po prostu miłej, sympatycznej, empatycznej osoby na wyniosłą, punktującą ludzi wokół. Jakby to mało prawdopodobne mi się wydaje. I to jest właśnie kolejna rzecz, którą chciałam powiedzieć, czyli no, książka, lektura książki nie zrobi z ciebie buca. Prawdopodobnie ona tylko uwypukla twoje cechy. Daje ci pewne narzędzia, żeby, no właśnie, twój charakter wybrzmiał bardziej, albo w inny sposób, albo na innej płaszczyźnie. Ale książka, ona otwiera, wiesz, głowę, horyzonty poszerza, ale nie wydaje mi się, żeby miała taką moc sprawczą, żeby, no tak jak mówię, z jakiejś fajnej, miłej, normalnej osoby nagle stać się po prostu zimnym człowiekiem, bez serca i po prostu wyniosłym. No nie, prawdopodobnie to gdzieś tam już jest w człowieku. Piesek, nie szczekaj. I ta książka daje narzędzie, żeby to wybrzmiało jeszcze bardziej. Mam nadzieję, że tym materiałem trochę tutaj rozwiałyśmy ten temat i obawy, jeżeli jakiekolwiek masz. Ale druga sprawa, jaką chcę tu jeszcze powiedzieć, to taka, że spróbuj, po prostu przeczytaj. Tyle możesz zrobić. My staramy się polecać książki, za które po prostu ręczymy głowami, a raczej twarzami i wizerunkami i nazwiskiem. Więc tutaj mogę Ci podlinkować kilka takich naprawdę perełek naszych, chociaż wszystkie książki, które znajdziesz na naszym blogu, po prostu kochamy, naprawdę. Wybierz sobie jakąś, przeczytaj i zobacz, co się wydarzy. Czy po prostu zamienisz się nagle w jakiegoś okropnego człowieka, czy wręcz przeciwnie. Ja wierzę, że wręcz przeciwnie. Wierzę, że masz cudowny charakter i te książki tylko pozwolą mu wybrzmieć. Także niczym się nie przejmuj, ja jestem o Ciebie spokojna. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, jeżeli masz jakieś pytania, prośby, sugestie co do kolejnych materiałów, pisz tu w komentarzach. Daj znać, jakie masz doświadczenia z książkami rozwojowymi. To jest dla nas bardzo ważne, bardzo ciekawe. Subskrybuj, komentuj i kliknij dzwoneczek, bo to podobno nie jest to samo. Ściskam.